Halo, halo, witam bardzo serdecznie, z tej strony kanał Kayllie i przechodzimy sobie nie do poradnika, ale odpowiemy sobie na zasadnicze pytanie, na które nawet mędrcy nie znają odpowiedzi, bardzo trudno na to odpowiedzieć i no cóż, sam postaram się dać Wam wskazówkę w zasadzie, nie odpowiedź, ale wskazówkę na temat tego, czy warto grać w B D O w dwa tysiące dwudziestym drugim. Może mnie nie znacie, może jesteście nowi i po prostu szukacie informacji na temat tej gry. Tak więc Wam powiem, że gram aktywnie od dwa tysiące osiemnastego roku, mam przegrane około dwanaście tysięcy godzin. Głównie interesuje mnie P V P, jak i grind, ale postaram się, żeby po prostu wszystkie kwestie omówić o tej grze, co możecie się spodziewać i no cóż, jeżeli grindujecie aktualnie, to możecie się po prostu przełączyć. Nie będzie tu żadnych y, ciekawych informacji graficznych, ale bardziej przekaz radiowy. Y, jeżeli chcecie mieć ze mną kontakt, to oczywiście mam Discorda, Twittera, y, również streamuję w poniedziałki, czwartki oraz niedzielę Black Desert Online, więc możecie mnie też łapać i się pytać. Szczególnie mm, bardzo chętnie pomagam właśnie nowym osobom z racji tego, że no cóż, B D O jest bardzo rozbudowane i możecie mieć wiele pytań, mm, które, na które nie odpowiem w tym filmiku, ponieważ no po prostu brakłoby mi czasu i głosu. Ale przejdziemy sobie już do meritum, meritum tego, czyli no tak jak powiedziałem, no nie da się do tej gry podejść tak, że można odpowiedzieć tak bądź nie, ponieważ jest tu wiele kwestii i niektóre z tych kwestii działają dobrze, a niektórzy, niektóre niestety nie, które są bolączką, więc postaram się odpowiedzieć na kilka aspektów tej gry i wtedy będziecie mogli jako nowi gracze zdecydować, czy jest to na przykład gra dla was. A jeżeli chodzi o weteranów, którzy ciekawi są po prostu, jak ocenię tą grę, no to bardzo chętnie właśnie w komentarzach zachęcam do dyskusji i kto wie, jeżeli będzie to żywa dyskusja, to postaram się po prostu odpowiedzieć na wasze pytania w następnym filmiku. Dobra, lecimy z tym, bo już nie ma co przedłużać. Czyli mm, zaczniemy sobie od tego, co ostatnio mm, bardzo dużo się zmienia w Black Desert Online, czyli pomoc dla nowych. Do jakiegoś dwa tysiące osiemnastego roku, mm, no cóż, Black Desert Online nie było przyjazne nowym osobom. Bardzo często okazywało się, że y, po prostu wpadli w środek burzy i nie wiedzą po prostu, gdzie iść. Bardzo często właśnie trzeba było dołączać do gildii, zadawać miliard pytań, żeby po prostu dowiedzieć się, jak w ogóle własna klasa działa i jak w tą grę grać. Naprawdę dużo jest rzeczy, które trzeba poznawać.
A wiele osób na przykład nie lubi questów, ja również, a się okazuje, że Black Desert Online, no niestety trzeba zrobić tak zwaną główną kampanię, żeby mieć dostęp do N P C-ków, rozbudować podstawowe statystyki, nie tylko te do walki, ale również te jakby pasywne do life skilli. Ale teraz to zostało ułatwione. Świetną sprawą właśnie było otwarcie tych serwerów sezonowych. Black Desert Online pojawiają się cztery razy serwery sezonowe. Oznacza to, że możecie grać z graczami i tylko wyłącznie o tym samym gearze. Jest tylko jeden rodzaj gearu, więc nie możecie się pomylić i jest to dobre wprowadzenie do gry dla nowych. Do jakiegoś czasu serwery sezonowe miały problem tego typu, że kończąc serwer sezonowy, oczywiście klasa jest transferowana na zwykłe serwery i wtedy się wpadało jakby na głęboką wodę. Nie wiem, czy ktoś kojarzy grę Tibie, tam był Rookgaard i przechodziło się jakby na mainland. To samo się działo tutaj. Czyli do tej pory, jeżeli graliście na serwerach sezonowych, byliście jakby odseparowani do, od osób, które mają wysoki gear, mogliście spokojnie dawać sobie radę z przeciwnikami, jeżeli tacy byli, bądź mobami w zasadzie na serwerach sezonowych, to na normalnych serwerach mógł być problem. Teraz po prostu to pozmieniali i zaryzykowali taki ruch, że dali po prostu gwarantowany sprzęt. Oczywiście nie za darmo, trzeba, by, trzeba naprawdę dużo zarobić silvera, czyli pieniędzy w grze, żeby było na to stać, ale niestety, ale nie musicie się po prostu męczyć kupowaniem tych przedmiotów, czy po prostu próbowaniem je enchantować. Po prostu są gwarantowane po zdobyciu określonej ilości materiałów i, i pieniędzy. Dzięki temu właśnie e, ten gap w zasadzie po angielsku, czyli ta e, różnica pomiędzy gearem diametralnie się zmniejszyła i teraz w zasadzie nowi, jeżeli wiedzą, jak kontynuować grę Black Desert Online, a są w stanie nawet w ciągu roku zdobyć około te sześćset ponad G S-a, co jest naprawdę sporo. Średnia wydaje mi się aktualnie, strzelam teraz, to nie jest dokładna informacja, ale gdzieś w okolicach sześćset trzydzieści sześćset czterdzieści to jest taka średnia G S-a, więc jeżeli macie sześćset i po roku, no to jest to naprawdę świetny wynik. Oczywiście serwery sezonowe możecie powtarzać, to nie jest tak, że zrobicie jeden serwer sezonowy i nie możecie korzystać z następnego. Kolejny serwer sezonowy jest jeden po drugim, trwała jeden sezon trzy miesiące i potem każda postać jest po prostu transferowana i nie może dołączyć do następnego serwera sezonowego, ale możemy zrobić kolejną i wtedy nie ma problemu. Również wiele innych dodatkowych rzeczy się pojawiło, które pomagają nowym. To są specjalne kalendarzyki, nagrody w grze, jak pety, czyli coś z Pearl Shopu. Również są wyzwania specjalne dla nowych, więc jak sami możecie już zrozumieć, ta gra zrobiła się naprawdę przyjazna nowym osobom i no, powinny mieć o wiele łatwiej.
Mam nadzieję, że tak jest. Nie jestem nowym graczem, więc ciężko tutaj stwierdzić, ale porównując to, co mm, było dostępne właśnie <laughs> trzy lata temu, jak zaczynałem, czy już nawet cztery, no to jest to niebo a ziemia. Kolejna sprawa to, że B D O można robić różne rzeczy i zarabiać dość sporo pieniędzy. Większość gier jest skupiona na tym, że jest albo tak zwany life skill, czyli zbiera się kamienie i jakieś rzeczy się przerabia i po prostu zyskuje się przedmiot. Tutaj jest to naprawdę rozszerzone. Jest również life skill, jest również content morski, czyli możecie sobie pływać na statku, czy po prostu grindować. I wszystkie te trzy rzeczy są dobre, żeby zarabiać co kto lubi. Generalnie wiadomo, silver jest potrzebny, żeby rozwijać się gear do P V P, do innych rzeczy, więc tak czy siak musicie robić coś, żeby właśnie zarabiać w tej grze, bo to jest najważniejsze. Im więcej sprzętu macie, tym lepszy możecie korzystać z lepszego spotu i jeszcze więcej wtedy zarabiać. Dzięki temu, że możemy sobie zdecydować, to możemy robić różne rzeczy, nawet dla osób, które mają bardzo mało czasu do siedzenia przy komputerze. Mianowicie chodzi o to, że jest bardzo często, e, tak jak na przykład barter, możecie robić po prostu semi-A F K czynność, czyli odchodzicie od komputera, wasz statek płynie, to tak w skrócie jest, e, docieracie do celu, klikacie znowu i odchodzicie od komputera i dzięki temu możecie zarobić. E, wiele osób, które teraz w zasadzie w czasie tej pandemii pracuje zdalnie, no to może sobie na jednym oknie odpalić B D O i po prostu robić taką rzecz i zarabiać nawet i pięćset sześćset milionów w zależności od y, rodzaju statku dziennie bez żadnego tam y, problemu. Life skill również dzieli się na semi-A F K, również A F K, jak i aktywne rzeczy, czyli możemy na przykład y, produkować powiedzmy piwo, czyli gotowanie, alchemia to są takie typowe A F K aktywności. Może za wiele nie ma z tego pieniędzy, ale jeżeli musicie być z dala od komputera, no to zawsze jakiś drobny ilość silvera się przyda. Również są troszeczkę lepsze life skille, jak na przykład trenowanie koni, z tego jest troszeczkę więcej pieniędzy, czy łowienie ryb, ale no wiadomo, najważniejsze i najlepsze są te czynności aktywne, czyli tak zwany na przykład gathering, czyli zbieranie różnych materiałów, przerabianie je. Pamiętajcie, że life skill jest tak rozszerzony, że po prostu trzeba łączyć kilka life skilli, żeby zrobić dany materiał, co przekłada się na to, że no cóż, ten zarobek nie jest natychmiastowy, tylko powiedzmy otrzymujecie zarobek jakby nagle w ciągu tygodnia, jak sprzedajecie ten najlepszy materiał, który zdobywacie, a to trwa, żeby zdobyć. O wiele łatwiej jest właśnie z grindem, który w zasadzie aktualnie jest najlepszy w grze, ponieważ daje największe możliwości zarobku. Aktualnie jest możliwe zarabianie nawet i siedemset milionów na godzinę, chociaż są i nawet lepsze te ilości i więcej pieniędzy można zarobić.
Dodany został Agris, zostały dodane loot scrolle sto procent, dwieście procent, dodatkowo wychodziły jakieś J-scrolle, więc jest to masa rzeczy, które powodują, że zwiększa się Wam drop rate. Więc to powoduje, że grind, czyli zabijanie mobków, jest aktualnie najlepszą możliwą rzeczą, ale może się po prostu bardzo nudzić. Kolejna sprawa, no to jest na przykład kreator, kreator postaci, czy sama grafika w grze. Jak sami możecie zobaczyć, no to grafika jest naprawdę imponująca. Nie widziałem za bardzo, za dużo M M O, które mają tak niesamowitą grafikę, która może naprawdę cieszyć. Bardzo wiele osób robi screenshoty w różnych regionach świata, ponieważ no, jest on podzielony na powiedzmy pustynie, liściaste rejony zadrzewione, no i tam na przykład przemykają smoki, czy jakieś różne miasta. Każdy region ma jakby swój własny wdzięk, że się tak wyrażę. Więc to jest kolejna sprawa. Również z nią się łączy zaawansowany kreator postaci. Można naprawdę wiele wyglądów robić. Postaci również jest kreator różnych osób i możecie sobie na przykład podbierać, czy po prostu ściągać wygląd innych osób, które je stworzyły. Również jest tablica najlepszych wyglądów, więc nawet jeżeli nie lubicie cokolwiek robić w tej grze, są osoby, które na przykład lubią robić po prostu kreator postaci i tym się tylko interesują i to im sprawia przyjemność. Tak naprawdę B D O, no nie musicie się skupać, skupiać na girze, możecie również być podejście socjalne, pomagać ludziom, tworząc na przykład gildię P V E i po prostu dobrze się bawiąc. Również trzeba tu wspomnieć, że dość sporo pojawiło się spotów typu party. Poprzednio było to obce słowo B D O, tam wszystko robiło się solo, teraz się troszeczkę pozmieniało, jest szansa, że w dalszym ciągu będą to kontynuować, ponieważ no, lepiej się robi różne aktywności właśnie z kimś niż sam, a jak do tej pory było, że po prostu jedna ikonka gildyjna łączyła ludzi i nic poza tym, no to, to było ciężko było to przeżyć. Na szczęście to również pozmieniali. Teraz przejdziemy sobie do trochę kontrowersyjnego tematu, czyli pay to win, że się tak wyrażę, czyli Pearl Shop, co możemy zdobyć z Pearl Shopu. No cóż, Pearl Shop został jak w każdej grze rozbudowany i to w niektórych negatywnych aspektach, ponieważ jak do tej pory był tylko i wyłącznie value pack, czyli powiedzmy konto premium, to teraz zostało rozszerzone o kolejne dwa buffy, co powoduje, że jeżeli chcemy utrzymać wszystkie trzy buffy, no musimy kupić je razy trzy i po prostu wydawać masę pieniędzy, żeby je utrzymywać. Same benefity nie są jakieś ogromne, ale po prostu ułatwiają życie w grze, jak na przykład Kamasylvia, która regeneruje więcej energii, co jest potrzebne dla, do life skillu, czy Secret Book of Old Moon, który daje sto procent więcej expa, jak i możemy sobie Wile Buffet używać w grze dowolnie, jeżeli mamy namiot, czy sama właśnie, czy sam Value Pack, który jest w zasadzie najlepszym buffem w grze i pozwala na wiele więcej ułatwień. Jeżeli chodzi o obronę tego per shopu, to mogę powiedzieć tyle, że te rzeczy, niektóre rzeczy jak pet, te pety, które tutaj widzicie, bądź niektóre przedmioty typu waga czy sloty, waga może nie, ale sloty, często są rozdawane. Też jest w Battle Passie czy Season Passie również to dostępne, więc na przykład wydajecie około trzech tysięcy pereł i te wszystkie nagrody za levelowanie czy wykonywanie zadań możecie otrzymać w niższej cenie. Jest to dość kontrowersyjne z racji tego, że bardzo często jedne z najlepszych rzeczy, czy to pety, czy właśnie ten rzeczony namiot, który też daje dużo rzeczy, jest dostępny tylko i wyłącznie w paczkach, więc musicie wydać o wiele więcej pieniędzy, żeby otrzymać to, co chcecie, a nie po prostu jako pojedynczy przedmiot. Może to być naprawdę denerwujące. Jeżeli chodzi o utrzymywanie samej gry, no to tutaj trzeba przyznać, że Pearl Abyss bardzo dba, żeby rynek w grze był odpowiednio dostosowany. Bardzo mało było problemów tego typu, że na przykład było dupowanie silvera. W zasadzie nigdy o tym nie słyszałem, ale zdarzały się drobne przypały typu na przykład dodanie tak zwanych mapek, dzięki czemu było sporo nagród dostępnych i okazywało się, że można było robić nowe postacie w tym samym momencie za, za darmo i to było nadużywane, ale na szczęście zostało to szybko wychwycone. Wiele osób dostało bana, czy po prostu został ten silver usunięty na minus. Tak więc y, mogę podejrzewać, że panel admina mają tu ogromnie rozbudowany i potrafią sobie z takimi rzeczami radzić, więc jeżeli chodzi o ekonomię w tej grze, to jest ona bardzo stabilna. Bardzo często w tej grze się sporo zmienia, w zasadzie co tydzień, i bardzo często ludzie sprawdzają najpierw to, co się zmieni na Korei, bo oni tam otrzymują z jednodniowym wyprzedzeniem do gry, czy nawet serwery testowe sprawdzają, co się niebawem zmieni, co zostanie osłabione, czy co będzie warto inwestować, i ludzie się do tego dostosowują. Bardzo często można zobaczyć, że jeżeli dany przedmiot jest nahypowany albo będzie powodował, że możemy zamienić ten przedmiot w inny, no, no będzie on po prostu w tym markecie wykupiony. Bardzo, nie wiem, czy to można tak nazwać, ale dużo jest takich skalperów właśnie, którzy wykupują dane, dane przedmioty, żeby mieć po prostu drobną przewagę nad innymi. I jeżeli to się pojawi, to natychmiast mają odpowiednie materiały, żeby to stworzyć.
Ale jest to jeden z plusów, mimo wszystko, że ta gra cały czas się zmienia. Niebawem będziemy mieć nowy content, nowy kontynent, czyli kwiet-, około kwietnia, jak zapowiedzieli, po prostu pojawi się nowy kontynent, dzięki czemu będzie można wybierać ścieżkę, gdzie chcemy rozpocząć, czyli na starym kontynencie bądź na nowym. I to jest właśnie znowu kolejny ruch, nowe osoby, jak możecie sami zauważyć, o kogo dbają <laughs> najbardziej, na nowe osoby oczywiście. I to jest w zasadzie plus. Kolejna sprawa to pojawiło się dość sporo klas, również te klasy otrzymały kolejne drzewko, czyli możemy wybierać sobie w każdej klasie między Awakeningiem a sukcesją i po prostu te postacie się troszeczkę zmieniają, mają inne umiejętności, mogą korzystać z innego drzewka, które jest po prostu zwiększone, poprawione i dzięki temu w zasadzie z około dwudziestu czterech klas, nie jestem pewny teraz dokładnie, robi się w zasadzie czterdzieści siedem, czy może czterdzieści sześć, bo dwie klasy nie, nie mają sukcesji, jest to Shy i Archer, ale w dalszym ciągu no, jest co tutaj wybierać. Na pewno każdy sobie znajdzie odpowiednią klasę. Nie trzeba mainować jednej postaci z racji tego, że zawsze możecie sobie na serwerach sezonowych zrobić kolejną postać. Jest system tagowania, który pozwala również połączyć się z główną postacią, na którym macie główny gear, skopiować i możecie się cieszyć tym samym gearem na innej postaci, więc tutaj opcji jest naprawdę sporo. Oczywiście to wszystko <coughs> kosztuje pewną ilość pieniędzy, ale nie jest to ilość, która powala w tym momencie. Więc jeżeli chodzi o zróżnicowanie kontentu, jest ono naprawdę spore i na pewno o ile jest ciekawe, to no cóż, przejdziemy sobie trochę na ciemną stronę mocy i opowiemy no, troszeczkę o problemach w B D O aktualnie. Czyli jakiś czas temu były reworki klas, głównie chodzi o P V P. Zostało to, informacja została podana w zeszłym roku czerwcu i mieli około pół roku, żeby no, stworzyć coś ciekawego właśnie z P V P, ponieważ jest to główna bolączka tej gry. Generalnie chodzi tutaj o to, że no cóż, o balansie nie możemy mówić w żadnej grze, ponieważ to wszystko zależy od tego, w jaki sposób dana postać jest wykorzystywana. Niektórzy potrafią klikać skille w odpowiednim momencie z odpowiednim gearem i po prostu wykorzystują powiedzmy postać w stu dziesięciu procentach, a pozostali no, nie, nie są w stanie po prostu być tak umiejętni i bardzo często widać na forum, że patrzą o jedną i drugą klasę, ale jeżeli chodzi o te reworki, to wyglądało to, jakby na początku mieli czas i chęci, żeby to zrobić, robili po jednej postaci na tydzień, ale potem okazało się, że czasu może braknąć i niestety zaczęli robić tak, że robili po kilka klas naraz.
I niestety tweakowali tylko i wyłącznie obrażenia, nie za bardzo skupiając się na problemach danej klasy, bo generalnie nie chodziło o to, żeby zwiększać damage, ale żeby daną klasą grało się zdecydowanie lepiej, po prostu ominąć czy usunąć defekty danej klasy. Niestety stało się inaczej i po prostu te P V P jeszcze jest gorsze niż do tej pory. Dlaczego gorsze? Ponieważ wcześniej, no cóż, można było kombinować, próbować grać swoją klasą. Teraz po prostu tylko i wyłącznie chodzi tutaj o damage. W zasadzie nieważne jaki macie gear, możecie zostać zone-tapowani. Jeden skill może po prostu was powalić i, i zabić, więc nieważne czy macie czterysta czy pięćset D P, o ile to jest <laughs> możliwe, no to ktoś jest w stanie was y, tak czy siak zniszczyć jednym skillem i czasami może się okazać, że to nie jest wcale osoba, która ma podobny G S. Niestety P V P jest największą bolączką tej gry, szczególnie że stworzyli właśnie te sukcesje, więc to okazuje się niemożliwe, żeby cokolwiek przybliżyć chociażby do balansu. Zawsze pojawiają się kilka postaci, które są zbufowane za bardzo. Również jest damage pomiędzy klasami, czyli grając jedną klasą praktycznie nie macie szans z waszym, z waszą kontrą i działa to na zasadzie odwrotności, czyli kontra potrafi bardzo łatwo was wykończyć, co jest bardzo frustrujące. O ile jeden na jeden czy w kilka osób jeszcze to jest bardzo interesujące, to tyle czy nody czy siege to po prostu jest tak jakbyście bili się po prostu na dwie armie, bo po prostu jedna y, bije się z drugą i po prostu wygrywa ta, która ma najwięcej damage'u, czy najwięcej klas, które mają iframe, y, czyli po prostu tych F O T M klas. No niestety y, nie jestem fanem P V P, a kiedyś to było naprawdę świetna sprawa. Bardzo y, zależało mi, żeby właśnie tutaj y, w ogóle skupiałem się, jeżeli chodzi o B D O, o P V P, nie interesowało mnie grindowanie ani nic, po prostu P V P. W tym momencie P V P jest dostępne w zasadzie tylko na nodach i walce o spota jeden na jeden. Ciężko cokolwiek innego tutaj robić. Też bardzo mało jest po prostu P V P na spotach, na core jest inaczej, ale tutaj no, nie ma czegoś takiego za bardzo. Są wojny gildyjne, ale raczej ludzie unikają tego. Niestety. Może się, może się to zmienić, ponieważ będą arenki jeden na jeden czy trzy na trzy i zobaczymy, co z tego będzie, ale niestety na czas tego filmiku no nie jest to jeszcze udostępnione. Kolejna sprawa to, że no niestety trzeba mieć naprawdę ogromną ilość F P S-ów, żeby tą grę normalnie grać, czy chociażby mieć naprawdę bardzo dobry komputer, żeby mieć więcej F P S-ów od przeciwnika. Co to powoduje? Dzięki większej ilości F P S-ów może ci się nawet postać teleportować u przeciwnika. Jest to szczególnie widoczne u Nowy Awakening, która jest niesamowicie szybka i niestety ta postać się teleportuje, więc reakcja jest niemożliwa. Po prostu siedzicie na skillach takich, żeby was nie położyła na ziemię. I jeżeli macie szansę zareagować, to możecie coś zrobić. To jest tylko jeden z przykładów, nie będę przytaczał więcej, ponieważ no, nie ma sensu. Po prostu masówki są niesamowicie upierdliwe z racji tego, że tak naprawdę P V P aktualnie to jest jak F P S. Naprawdę wiele się dzieje i trzeba szybko reagować na to, co się dzieje, w innym wypadku od razu leżycie. Również, no jak wspomniałem wcześniej, jest to po prostu one shot, one dead i nieważne, czy macie siedemset G S-a, może was położyć osoba, która ma sześćset trzydzieści, ponieważ ma powiedzmy trzysta dziesięć A P, ale bardzo mało D P, co z tego, jak was wyłoży i po prostu zabije. No niestety, również się jest jedna z najlepszych statystyk, jest to Evasion aktualnie, no ale zobaczymy, co się zmieni, ponieważ y, troszeczkę pojawi się nowego sprzętu i zobaczymy, czy cokolwiek to zmieni. Również są obrażenia właśnie klasowe, tak jak wspominałem, co nie powinno istnieć aktualnie, no ale cóż, do tej pory się tego trzymają. Po czterech latach otrzymaliśmy nową mapę R B F i teraz jest ona najbardziej oblegana. Nie wiem, dlaczego tak długo zwlekali, ale bardzo często właśnie mówiłem o tym, żeby stworzyć nową mapę ciekawą. No niestety wcześniej była mapa Garbot Nest. Wyglądało to, jakby studenci zrobili kontrol C, kontrol V, po prostu takiego okręgu, takiego obszaru, na którym nic nie ma i po prostu to zostało wrzucone i na tym kompletnie nikt nie gra. A teraz nagle na tym nowym R B F-ie wszyscy zaczynają grać, bo jest bardzo interesujące i właśnie takich rzeczy po-, brakuje w B D O, po prostu stary content, który jest poprawiony, dostosowany do aktualnego stanu rzeczy w grze. Rzadko kiedy właśnie robią takie coś, po prostu zapominają o temacie i lecą dalej, jak na przykład tworzenie nowego kontynentu czy nowej postaci, która w ogóle, <laughs> no, która nie jest w ogóle potrzebna. Na początku starali się robić tak, że po prostu postać była na beta serwerach, jak to było na przykład w przypadku Nowy. Mi się wydaje, dało sza-, była możliwość po prostu mm, dania feedbacku firmie, żeby po prostu cokolwiek się zmieniło, zanim ona wyjdzie. Z następną postacią już tak nie było, po prostu ją wydali i koniec. To tak jakby, yy, chcieli i bez względu na to, co ludzie myślą, po prostu tą klasę dodali. No i co? Ta klasa nie za bardzo jest teraz interesująca, za dużo osób nią nie gra.
No szkoda. Od czasu do czasu starają się słuchać feedbacku. Również w zeszłym roku był transfer z wydawcy. Wcześniej to było Kakao Games, teraz po prostu deweloper przejął serwery i aktualnie hostuje tą grę. Wszyscy spodziewali się fajnych rzeczy, ale no niestety, o ile serwery pogorszyły się, ponieważ tych desynków jest o wiele więcej, no i same serwery niektóre potrafią być bardziej zlagowane od poprzednich, to sam support ubolewa. Bardzo często ludzie narzekają na ten support. Trzeba przyznać, że za czasów Kakao Games ten support był niesamowicie dobry, teraz to bardzo ciężko cokolwiek odzyskać, czy otrzymać pomoc z postacią, nie daj Boże z kontem, jeżeli coś się stało. Bardzo często robią taką praktykę, że jeżeli ma się problem, to po prostu po trzydziestu dniach piszą, że minęło trzydzieści dni i nie są w stanie z tym nic zrobić, to tak w skrócie, i po prostu zamykają wam ticket. Bardzo e, dużo miałem screenshotów z takich rzeczy i naprawdę takie coś się dzieje. Ja jestem szczęśliwą osobą, że nigdy nie musiałem mieć kontaktu z supportem, ale były osoby, które miały problemy z kontem, nie mogły się zalogować, czy coś im znikło, czy cokolwiek przenieść, no to niestety bardzo często zdarzało się, że reagowali w ten sposób, no i cóż, no ludzie nie są zadowoleni z tego typu rzeczy. Cóż, chciałem to wszystko skompresować do około dziesięciu do piętnastu minut, ale jak zwykle wyszło o wiele więcej. Mam nadzieję, że nie będziecie narzekać i po prostu podsumuję to, co powiedziałem. Czyli według mnie mm, gra jak najbardziej jest grywalna, tylko musicie wiedzieć, co chcecie w tej grze robić. Lubicie grindować, yy, spędzać czas ze znajomymi, jest to możliwe. Jeżeli lubicie P V P, no to musicie się zastanowić, czy po prostu mm, chcecie się z tym męczyć, yy, czy na pewno macie odpowiedni komputer, żeby grać w tą grę, bo tak jak mówię, no musicie mieć naprawdę komputer z NASA, żeby dało się jakoś godnie yy, grać. Według mnie, jeżeli chodzi o P V P, to jeżeli skupiacie się głównie na P V P, to odradzałbym tą grę zaczynać. Yy, bardzo daleka droga jest do tego, żeby cokolwiek zacząć ciekawego, za wyjątkiem takich rzeczy jak R B F, czy może nadchodząca arena, zobaczymy. No ale tak, to niestety musicie poznać naprawdę wiele rzeczy, nie tylko combo postaci, ale również odpowiednio ustawić drzewko, addony, wiedzieć, jak używać super armorów, frontali, iframe, dostosować yy, korzystanie z staminy, czy po prostu patrzeć na mapę i reagować na to, co się dzieje, a naprawdę dzieje się wiele, ponieważ w ciągu pół sekundy może się okazać, że na waszej głowie jest cały zerg przeciwnika. Jeżeli już dostosujecie się do tych rzeczy, może się okazać, że wasza postać jest po prostu do niczego, jeżeli chodzi o mass P V P.
To tak w skrócie, jeżeli chodzi o grindowanie, świetna sprawa, bardzo wiele spotów do wyboru z różnymi me- ciekawymi mechanikami. Po, po ich opanowaniu możecie spokojnie odpalić Netflixa, zarabiać naprawdę spore sumy. Również life skill jest w miarę godnym zarobkiem. No jeżeli po prostu nie macie za dużo czasu, ale chcecie grać B D O i gracie tylko weekendami, możecie robić spokojnie barter czy pozostałe inne semi-A F K aktywności. I to by w zasadzie podsumowało cały stan tej gry. Jestem ciekaw komentarzy. No cóż, i będę po prostu na nie czekał, zobaczymy, jaki będzie odzew. Szczególnie interesuje mnie opinia osób, które na przykład spędziły jak zaledwie miesiąc bądź dwa w tej grze i jakie macie największe trudności i w zasadzie co Wam się najbardziej podoba w tej grze. Tak więc dziękuję bardzo za, mam nadzieję, że dotrwaliście do końca tego trzydziestominutowego materiału. Mam nadzieję, że moja lanka Was tutaj ładnie ugościła, jak możecie zobaczyć ją na ekranie. No i cóż, widzimy się następnym razem. Nie, zosta- nie zapomnijcie zostawić lajka, dislike'a i komentarza, co najważniejsze jest pod tym filmikiem. Trzymajcie się, yo yo!